Jerozolima, Ściana Płaczu i Wzgórze Świątynne, część druga. Cześć, nazywam się Michał Szczepaniak, jestem doktorem Biblii i przewodnikiem po Izraelu i Palestynie. Dzisiaj zapraszam Was do posłuchania drugiej części opowieści o ścianie płaczu i wzgórzu świątynnym w Jerozolimie. Odtwórzcie sobie też odcinek pierwszy dla lepszego zrozumienia kontekstu, o czym opowiem Wam teraz. Zaczynamy. Po pięćdziesięciu latach niewoli, wygnania w Babilonii, nowy władca ówczesnego świata, perski szach Cyrus drugi, w pięćset trzydziestym dziewiątym – pięćset trzydziestym ósmym roku przed naszą erą pozwolił Żydom wrócić i odbudować świątynię. Wydał dekret spisany pismem klinowym w języku akadyjskim. To tak zwany cylinder Cyrusa, odkryty w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, który można obecnie zobaczyć w British Museum w Londynie. Fragment tego dekretu znalazł się również w Biblii hebrajskiej. W ostatnim rozdziale drugiej Księgi Kronik pojawia się słynne słowo Wejaal. Kto chce wrócić do Jerozolimy, niech się do niej wspina. Czym czasownik Wejaal zasłynął? Od niego wziął się hebrajski rzeczownik Alija, który dwa i pół tysiąca lat później, w końcu dziewiętnastego wieku, stał się terminem technicznym na określenie powrotu Żydów do dawnej ojczyzny. Pod koniec szóstego wieku przed naszą erą Żydzi wznieśli nową, tak zwaną drugą świątynię. Nie dorównywała jednak przepychem swojej poprzedniczce. W Świętym Świętych nie złożono już Arki Przymierza z tablicami dekalogu, bo te bezpowrotnie przepadły. Czy jednak aby na pewno? Członkowie kościoła etiopskiego, w Jerozolimie mnisi etiopscy mają obecnie swój klasztor na dachu Bazyliki Grobu Bożego, utrzymują, że Arka Przymierza cudownie odnalazła się w Etiopii, w miejscowości Aksum, gdzie do dzisiaj jest pilnie strzeżona w sanktuarium zupełnie niedostępnym do zobaczenia. Wśród innych możliwych miejsc ukrycia Arki Przymierza pojawia się jeszcze między innymi francuskie Chartres, Rzym, Tanis w Egipcie, Lalibela w Etiopii czy Harare w Zimbabwe, a nawet sama Jerozolima. W trakcie budowy drugiej świątyni na pierwszy plan wysunęli się Zorobabel, syn Szelatiela, który pełnił funkcję namiestnika perskiej prowincji Judei, oraz arcykapłan Jozue, syn Josadaka. Jak przyjrzycie się godłu państwa Izrael, to widnieje na nim wyobrażenie menory i dwóch gałązek oliwnych, jak też napis Izrael po hebrajsku. Menora, czyli siedmioramienny świecznik, symbolizuje oczy Pana zastępów patrzące na całą ziemię, a dwie gałązki prezentują właśnie Zorobabela i arcykapłana Jozuego. To dobry przykład na to, jak wizja biblijna, pochodząca z proroctwa Zachariasza sprzed dwóch i pół tysiąca lat, pozostaje wciąż kluczowa dla żydowskiej samoidentyfikacji. Nad świątynią jerozolimską groźba zagłady zawisła w drugim wieku przed naszą erą, gdy król z dynastii Seleukidów, która to dynastia uzyskała władzę w Syrii dzięki podbojom Aleksandra Wielkiego, niejaki Antioch czwarty Epifanes, postanowił sprofanować żydowskie sanktuarium, wprowadzając do jego środka tak zwaną ohydę spustoszenia. Czym była ohyda spustoszenia? Wielce prawdopodobnie był to posąg Zeusa Olimpijskiego. O miłości Antiocha do Zeusa może też świadczyć fakt, że król przyczynił się do powstania Olimpiejonu w Atenach, wciąż częściowo istniejącej jednej z największych świątyń kiedykolwiek wzniesionych w starożytnej Grecji. Antioch czwarty Epifanes polecił też, aby w świątyni jerozolimskiej składać ofiary z wieprzowiny, co dla Żydów było czymś absolutnie niewyobrażalnym. W końcu miarka się przebrała i pochodzący z miejscowości Modin kapłan Matatiasz wraz ze swoimi pięcioma synami rozpoczęli zbrojne powstanie. Modin, skąd pochodzili tak zwani Machabeusze, leżące na drodze między Jerozolimą a Tel Awiwem, jest niezwykle ciekawe ze względu na zachowane w jego pobliżu szczątki antycznych synagog, jak też z uwagi na do dzisiaj istniejące, prawdopodobne pozostałości imponującego grobowca wzniesionego jeszcze w starożytności na cześć tej rodziny. Więcej o tym grobowcu opowiem w podcaście o piramidach w Palestynie. Machabeusze, bo taki przydomek przybrali sobie synowie Matatiasza, dopięli swego i powtórnie poświęcono świątynię jerozolimską, oczyściwszy ją z pogańskich śladów. Tutaj zwrócę uwagę na dwie ciekawostki. Historia rebelii Machabeuszy została opisana w księgach machabejskich, których Żydzi nie uważają za święte, natchnione, dlatego nie ma ich w Biblii hebrajskiej.
Są natomiast w kanonie chrześcijańskim spisie ksiąg Starego Testamentu. Druga ciekawostka to fakt, że określenie Machabeusze przetrwało choćby w nazwach izraelskich klubów piłkarskich, na przykład Maccabi Tel Awiw. Celebrowane przez Żydów do dnia dzisiejszego święto Chanuka, poświęcenia świątyni, upamiętniające wydarzenia z drugiego wieku przed naszą erą, łączy się z legendą zamieszczoną w Talmudzie. Według Talmudu, zbioru praw, wyjaśnień i komentarzy religijnych zebranych w piątym szóstym wieku, jeden tylko dzban oliwy wystarczył do podtrzymania świętego płomienia w świątyni przez osiem dni. Jak odwiedzicie Izrael na przełomie listopada i grudnia, kiedy wypada święto Chanuka, zobaczycie specjalne ośmioramienne świeczniki z osobnym dziewiątym lichtarzem na dodatkową świecę, od której przez kolejne dni odpala się odpowiednią ilość płomyków. W pierwszym dniu jeden, w piątym pięć i tak dalej, aż do ósmego dnia święta. Świeczniki chanukowe, wyglądające inaczej niż tradycyjna siedmioramienna menora, można spotkać w setkach miejsc w Izraelu i w synagogach na całym świecie. Jako ciekawostkę dodam, że jakbyście natrafili na Chanukę w Izraelu, będziecie mogli pojeść sobie pączków, które smaży się na to święto, jak u nas w tłusty czwartek. Dla ozdobienia ponownie poświęconej świątyni Machabeusze sporządzili także piękną menorę oraz znacząco poszerzyli wzgórze, na którym znajdowało się żydowskie sanktuarium. Co ciekawe, również obecnie można zobaczyć obrobione bloki kamienne pochodzące z czasów rekonstrukcji świątyni przez Machabeuszy. Widać je we wschodnim murze wzgórza świątynnego, blisko miejsca, gdzie wschodni mur styka się z południową krawędzią. Po co o tym wspominam? Już będziecie wiedzieć, że ściana płaczu po zachodniej stronie nie jest najstarszą pozostałością kompleksu świątynnego w Jerozolimie. Czemu więc dla Żydów tak ważna jest ściana płaczu? Koniec części drugiej.